Hej, cześć, siemaneczko, mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was serdecznie, Syrek, w kolejnym odcineczku z Gothica. Że witam serdecznie wszystkich oglądających całą serię, pozdrawiam oczywiście też wszystkich. <laughs> Ostatnio się skończyliśmy chyba w nowym obozie. Tak, w nowym obozie. Chciałem jeszcze tylko dopowiedzieć, że zapraszam wszystkich oczywiście też na live'y.
Niezła walka, ale ciut za krótka.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Aha, dobra, już wiem, <laughs> na czym skończyłem. Dobra, nice. Już wiem, na czym skończyliśmy. Na walce z Lewusem. Już dostałem łomot. Dobra, poczekajcie chwilę, moment. Chwila, momento. Muszę się tu ogarnąć, kurde. Dobra. <clears throat> Ty mi nie zapisuj, tylko wczytaj to.
Niezła walka, ale ciut za krótka.
Kurde. Dobra, czekajcie, bo pomyliłem klawisze na myszce. Nie tak jak powinien.
Zobaczmy, co potrafią.
Dobra. Ciężko się z tego...
Spokojnie.
Dobra. O nie, Lewus tylko mi nie, miecza nie wyciągaj. Czekajcie, no. Zapiszę teraz, o. Właśnie, dobry pomysł, żeby to zapisać i poprawić save'a.
Spokojnie. Nic się nie...
Ło, ty gnojek mnie zabił, nie? Kimu w dupę.
No i po walce.
O nie, ryżowy książę. O nie, o nie, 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 nie.
Należało mu się.
O nie, ryżowy książę się wtrącił. Fucking shit. Nie cierpię typa, nie? Dobra, czekajcie, żeby to...
No i po walce.
Dobra, czekajcie.
Należało mu się.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
No ryżowy książę serii. Nie! Kurwa.
Należało mu się.
Nigdy więcej tego nie próbuj!
O nie. Ale czekaj, chyba mi nie... O, wstawaj, Bezi, szybko, wstawaj, chłopie, wstawaj. Wstawaj. No Bezi. Cicho, bo mnie chyba nie okradnie. LOL! <laughs> Równocześnie z Lewusem. A to jest do many. Dobra, no, uleczmy się. Co tu się w ogóle <laughs> wydarzyło, to XD, nie? Lewus został po dupie. Ja też.
Spuściłeś mi niezłe baty, stary. To była dobra walka, ale już się skończyła.
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.
No. Gitara, dobra. Różowy książę mi spuścił łomot, ale nie zabrał mi najważniejszej rzeczy. Tego. Więc jest git. Dobra. Mogę to zapisać na spokojnie. Dobra, udało się, mordy. Idziemy dalej. Idziemy zabić topielca spod tamy. Nie chcę wiedzieć, nie chcę wracać do tego, co tam się wydarzyło. Muszę sobie to później zobaczyć na odcinku, jak to wygląda. Bo równocześnie z Lewusem wstawałem. A to dobrze nie wróży. Ale dobra. Ten topielec pod tamą, kurde, jest tam kawałek dalej, więc ze spokojem możemy sobie tam iść. Krzykacza już mamy z głowy, chyba. Ta. Dobra, chodźmy. Mam jakieś punkty umiejętności? Mam. Ty, czekaj, dobrze ja idę? A nie, to jest tam, dobra, a to nic nie szkodzi.
No. Dobra. Musimy sobie tylko przepłynąć na drugi brzeg. I będzie gicio. No. Byłaś będzie dalej, byłaś mi z tej wody. Dobra. Zasejwować. Zobaczmy, czy możemy go... Dobra, easy. Jakieś pazury, dobra. Czyli topielec spod tamy został rozłożony na łopatki. Teraz wrócimy do tego Horacego? Nie, nie Horacego, inaczej się nazywał. Hammer chyba. Dobra. Hammer, Homler. Pójdziemy mu, kurde, oddać to zadanko. Zobaczę jeszcze to zadanie z tą chatą krzykacza. Więc zaraz się tu wszystko ogarnie. Dzisiaj wam, mordki, jeszcze wrzucę drugi też odcineczek. Zaraz będę nagrywał, kurde, odcinek za odcinkiem. Także spoczko będzie. Musimy mieć dwa odcinki.
Zabiłem bestię.
Świetnie, ściągnąłem tu kilku ludzi Ryżowego Księcia, którzy pomogli mi naprawić uszkodzenia. Nareszcie mogę się porządnie wyspać.
No, dobra, to idź spać, chłopie. Bo i tak nic innego do roboty nie masz. <clears throat> A ja idę ogarnąć sprawę z chata krzykacza. Chata krzykacza, krzykacz, krzykacz. Kurde, zobaczymy. Ja chyba go nawet nie pokonywałem. Bo nie mogłem dać rady. Więc czekajcie, se to zapiszę. I najebiemy mu.
Schowaj broń!
Dobra. Easy.
No i po walce.
Easy, to było easy, nie? Wszystko mu zajebiemy. Co tam? Będzie się nie... Będzie. Kurde ten. Wstawaj, krzykacz.
Wstajesz czy nie wstajesz? Wstajesz. Jak tam twoje gnaty?
Nie pożyjesz dość.
Długo, żeby...
Ciągle szukasz guza?
No jasne. Zejdź mi z oczu.
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Dobra, zobaczmy. A Gorm mi coś powie?
Krzykacz przeniósł się już do innej chaty.
Świetnie. Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce. Do zobaczenia.
Okej.
Jeśli myślisz, że...
Dobra. Czyli mamy to wykonane.
Pewnie masz rację.
<coughs> O, kurde bela. A mnie kurde katar męczy mordy. Nie wiem czemu. Dobra, weź to zapisz. Mam piąty poziom? Mam. Ty, to może będę mógł się zrobić przyjęcie do nowego obozu. Chociaż
Mam już dość tej paplaniny.
nie jestem pewien, czy jeszcze będę mógł, czy nie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Może. Zawsze to samo.
To nie tu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Że to nie tu. Do Laresa trzeba się udać. Pogadać. Zobaczymy, co mi powie. Ciekawego.
Ludzie zawsze gadają.
Laresie, jesteś w chacie, czy nie macie?
Jeśli myślisz, że...
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Mordrak opowiedział się za tobą, ale nie jesteś gotowy. Popracuj nad sobą jeszcze trochę.
Chcę się nauczyć czegoś nowego.
Zręczność, siła.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ciekawe. Jeszcze nie mogę dołączyć. No dobra. Nic nie szkodzi.
Niektórzy...
Nie szkodzi. Co ja tu mogę? Przyjęcie, nowi...
Lepiej się do tego nie mieszać.
W starym obozie chyba zrobiłem wszystko. W sumie do obozu na...
To nie mój problem.
To się już więcej nie powtórzy.
<clears throat> <coughs> Mógłbym się udać z powrotem do starego obozu <clears throat> i wziąć tego typka, co mnie zaprowadzi do obozu na bagnie. I tam będziemy robić zadanka. I tam będziemy robić zadania. Dobra, zapisz. Dobra, idziemy. Weź i chodź. Lewus został w pierdziel, ja też. Ale w ogóle jak to wyglądało, nie?
Zawsze.
Wstaje Lewus i Bezi równocześnie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeszcze tak mi się nie zdarzyło.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Że jeszcze tak mi się nie zdarzyło. No ale dobra. Jest jak jest. <laughs> Ja też jeszcze chciałem dopowiedzieć, że zachęcam do dołączenia naszego Discorda. Tam macie wszystkie oczywiście te linki potrzebne w opisie.
Lepiej się do tego... Lepiej się do tego nie mieszać.
To chyba były nawet krwiopijce. Gdzieś do zabicia. O, ścierwojady nawet są. Jaszczurki są. Zobaczymy, czy damy radę ubić jaszczura. Dobra, ze spokojem. Na luzie. Co? Dziudziuby, ja? Będziemy koczkodany bić, jak ja to mówiłem. Koczkodan 1, koczkodan 2, koczkodan 3 i koczkodan 4. Kurde, no cholerny katar, ja pierniczę. Dobra. <laughs> Ten odcinek będzie 20-minutowy, może postaram się tak 20 minut nagrać. O nie! Dobra, raz. Już nie żyje. No chodź.
Raz. Drugi. Jeszcze jeden. Czekajcie, mordy, pójdę sobie. Sekunda, zaraz przyjdę. Dobra, już jestem. <clears throat> Okej, możemy się dalej iść w stronę nowego obozu. Dużo mi brakuje do poziomu? Z 1000 doświadczenia jakieś. Okej. Chodź, Bezi, chodź, chodź. Maszeruj. Maszeruj, maszeruj, maszeruj. Szkoda, że nie można biegać, no kurde bela. Taki minus tego Gothica, no. Ale ma też to swój urok. Że ma to swój urok. Dobra. Zaraz będziemy na miejscu. Jeszcze kawałeczek, dosłownie. Że jeszcze kawałeczek. Przynajmniej za długo się nie męczyłem z tym lewusem, bo kurde ostatnio to mi trochę zeszło. Musiałem wycinać. Że musiałem wycinać. A dzisiaj nawet dosyć szybko poszło. Bo tam jagódka była, ale dobra, nie będę się wracał. Następnym razem podniosę. Jak nie zapomnę. Były zębacze, widziałem. Dawaj, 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 Bezik, chłopie, dawaj, dawaj. O, ci, no, strażnicy. Świątyni. <laughs> No i dobra, już jesteśmy praktycznie, że w nowym obozie. W starym, przepraszam. Poprawka. Stary obóz.
<coughs> Oj, jakieś choróbsko mnie bierze. Jak nic. Gdzieś tu był ten...
Nie chciałbym być ten.
Kurde, guru. To był ten?
Od razu wiedziałem, że
Przestań palić to zioło, chłopie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
Myślałem, że to się dawno temu.
Nie, to nie on. O, idzie blond, pewnie mnie zaczepi. Nie. O dziwo mnie nie zaczepił. Że o dziwo mnie nie No.
Ile razy?
To po co budujesz tą chatę? Po co ją wybudowałeś, chłopie? <laughs>
Nie będę.
Po co ty ją wybudowałeś, chłopie? Sam się zastanawiam.
Mam już dość.
O, kolejny idiota. Czekajcie. A, tam jest ten. Tu stoi. Tu jesteś. On mnie zaprowadzi. Chodź, chodź.
Może, ale kogo to
Mam już dość tej paplaniny.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
Dobra, już lecę za tobą. O, ten ładnie na gitarze gra. Na święta. Ho, ho, ho.
Ludzie zawsze gadają.
Więc sobie możemy iść. Po drodze mi trochę doświadczenia wpadnie. Także też na spokojnie. Dojdziemy do tego obozu i w kolejnym odcinku się zajmiemy tam, wiecie, gadkami, rozmowami. Może jakieś zadanko dostanę. Czy coś. O, mi tu zaraz jaszczura powinien ubić. O. Dobra. Fajnie, nie? Ja co stoję z boku, a on zabija. <laughs> O, tam są wilki. Niebezpieczne wilka. Niebezpieczne wilki są. Ale on se poradzi. Ze spokojem. Jak na niego skoczył. Nie wiem, czy to widzieliście.
A, nie mogę nic podnosić z niego, dobra. Chodź, idziemy. Obóz na bagnie, odcinek, obóz na bagnie. Gdzie on jest? Serio? Zatrzymałeś się, chłopie? Ale ładnie się pływają. Dobra. Jeszcze szybka miksturka. I możemy iść dalej. Dobra, chodźmy dalej. No dalej. Ślicznie. To idziemy dalej. Zaraz będziemy w sumie na miejscu, także easy. Jeszcze te piekielniki se podniosę. Dobra, już idę, już idę. Poradzi se chłop, czy nie? Poradzi. Czekajcie. O, będzie szybciej może, nie? Chłop ma taki miecz i nie pomaga. <laughs> Dobra, już jesteśmy na miejscu, bo już widzę to zejście tam do tego obozu. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak. To i to i to. Dobra. Mamy. Idziemy. Jeszcze to. Po drodze. Już idziemy dalej. Dobra, tamte jaszczury niech sobie są. Później się je zabije. Chodź, Bezi. Dawaj, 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 chłopie, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, do przodu, do przodu, let's go. Hoppa. Hoppa. Idziesz? No nie zatrzymuj się, bo nie masz po co, kurka wodna, no. Dobra, O.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Cor Kaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Powodzenia, dobra. To niech wraca, my wejdziemy do obozu. I sobie tutaj zakończymy odcineczek, a w kolejnym się będziemy rozglądać po tym obozie. Zobaczymy, co tu się dzieje ciekawego.
Witaj, nie co cię tu sprowadza?
Jestem tu nowy, chciałbym się tylko rozejrzeć.
Jestem tu nowy. Chciałbym się rozejrzeć trochę po waszym obozie.
Zatem wejdź. Będziesz tu mile widzianym gościem.
Tylko nie rozrabiaj, dobra.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Chodźmy.
W tej historii
Lester?
Kim jesteś?
Nazywam się Lester. Zajmuję się naszymi nowymi gośćmi. Masz szczęście, że nie odezwałeś się do Baal Namiba. Obcym nie wolno rozmawiać z guru.
Okej, dobra. Dalej będziemy z nim pogadamy.
Niech śniący macie w swojej opiece.
W kolejnym odcineczku, więc kurczę, ja się tu zasejwuję. Dwa razy nawet. Więc jeśli odcineczek wam się podobał, wiecie co robić. Ode mnie macie serdeczne pozdrowienia za oglądanie całej serii z Goticzka, także banieczka na zdróweczko, piąteczka, żółwiczek. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć, elo elo.